Sport w aktualnościach. Siatkarki Developresu Rzeszów rywalizowały z Pałacem Bydgoszcz o prawo gry o 9. miejsce w Orlen Lidze. W pierwszym wyjazdowym pojedynku rzeszowianki wygrały 3-1. Rewanże rozgrywano w Rzeszowie wczoraj i dziś.
Gospodynie miały szansę zakończyć rywalizację w dwóch meczach, ale czwartkowe starcie na Podpromiu zakończyło się zaskakująco. Do stanu 16-11 w pierwszym secie wydawało się, że wszystko przebiega po myśli rzeszowianek, ale przegrały one tę partię do 22, notując serię własnych błędów. Rozkojarzone zawodniczki Developresu także w kolejnych dwóch setach nie miały szczęścia w końcówkach. Obydwa przegrały do 25 i do 24. Rywalki wygrały 3-0 i wyrównały stan rywalizacji na 1-1, a gra toczy się do dwóch zwycięstw.
W bardzo emocjonującym meczu w Bydgoszczy. Te emocje nam tutaj trochę opadły i tak rzeczywiście tak trochę to sennie wyglądało. Za bardzo że chyba żeśmy uwierzyli, że to się powinno skończyć, to się skończy dzisiaj, a Pałac przyjechał, żeby zagrać dobry mecz i mu wyszło.
Piątkowe popołudnie doszło do decydującego starcia. Niestety rzeszowianki przegrały 1-3 i zamiast o dziewiąte będą walczyć tylko o 11. miejsce w Orlen Lidze.